Cześć wszystkim, z tej strony Oliwerski, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki krótki poradnik dotyczący Discorda, ponieważ dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć odznakę na profilu aktywnego dewelopera. Teraz krótko o tej odznace. Ta odznaka jest ogólnie przyznawana osobom, które tworzą boty na Discorda. Ja do tych osób się zaliczam, bo sam kiedyś tworzyłem bota i w sumie nawet dalej tworzę. Dalej się uczę, może tak. Ale osoby, które tego nie robią, mogą jakby dostać tą odznakę, nawet nie robiąc tych botów. Tak więc dzisiaj wam pokażę, jest to krótki poradnik. Tak więc zapraszam was do oglądania. Ok, tak więc pierwszą rzeczą, od której zaczniemy, to stworzymy swój własny serwer, na przykład dla mnie i dla znajomych. Stwórzmy go i na nim musimy włączyć społeczność, ponieważ bez tego nie zakwalifikujemy się do tej odznaki, w sensie do, no po prostu do dostania tej odznaki. Ok, mamy włączoną społeczność, wszystko jest git. Możemy teraz przejść do strony botghost.com, tam klikacie utwórz bota i powinno wam wyświetlić się takie okienko. Tutaj musicie podać swojego bot tokena, dlatego teraz przechodzicie na Discord Developer Portal, klikacie nową aplikację, nazywacie ją na przykład test bot, powiedzmy, akceptujecie, tworzycie. Ok, więc mamy już tą aplikację utworzoną, przechodzimy do zakładki bot, add bot. Too many users have this username, add bot, tak. Klikacie reset token, tak, kopiujecie ten token, wklejacie go tutaj w tą linijkę, create bot. I teraz macie panel tej strony BotGhost, klikacie tutaj w Server Management Active Developer Badge i sprawdzacie, czy macie to włączone. Jeżeli macie to włączone, no to możecie przechodzić do następnego kroku, jakim jest zapraszanie bota na serwer. Klikacie tutaj po lewej stronie na tej liście Invite, wybierz serwer, wybieracie swój nowo utworzony serwer, bądź też istniejący, klikacie kontynuuj, autoryzuj. OK, autoryzowano. Możemy teraz przejść do naszego konta Discord na ogólny. No i jest bot nasz zaproszony, macie tutaj testwerski bot. OK, wpisujecie teraz slash act stop. Zatrzymam się tutaj, ponieważ zapomniałem o jednej pewnej ważnej rzeczy. Mianowicie zapomniałem zaznaczyć trzech ptaszków, które znajdują się w zakładce bot na stronie internetowej Discord Developer Portal. Wyświetlają się one Wam teraz tutaj, zaznaczcie sobie je, zapiszcie i wtedy odpalcie komendę. Active Developer Badge.
Enter. I macie command rank successfully, go to, żeby tam tą odznakę zdobyć. Klikacie ten link i jak widzicie, pokazuje nam, że nie jesteśmy jeszcze jakby zakwalifikowani do tego całego otrzymania tej odznaki od Discorda. Mianowicie trzeba poczekać 24 godziny, niestety, żeby serwery Discorda przeprocesowały ten cały jakby te całe zajście, bo teraz ogólnie dużo osób to robi i musicie poczekać po prostu 24 godziny, żeby systemy Discorda sprawdziły, czy wasz bot uruchomił komendę za pomocą /command. Tak więc to jest na dzisiaj tyle. Krótki poradnik, bardzo szybki. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się ciepło, cześć!